Dobra, no to co, ciąg dalszy naszej przygody, musiałem tylko sprawdzić, czy się nagrywa, ale dobra, odpauzowujemy i co tutaj się działo? Przez chwilę wyłączyłem tę grę, żeby sobie ogarnąć, tak przeskrolować Facebooka, chwilę odpocząć. No i ale jestem gotowy, żeby lecieć dalej, zobaczymy, co tutaj spotkamy. Tutaj będziemy sobie patyki zbierać, no bo z tymi patykami to jest taka bieda, że masakra. Tutaj mamy jakiś domek świnek, prawdopodobnie znajdziemy tutaj też jakieś pająki, tam pochodnie już sobie spalimy, bo wow. Kurde, lagi są przez internet, nie mam pojęcia dlaczego. No, ale nic nie zrobię. Cały czas nie było lagów, jak nagrywałem, teraz w tym ranie jakoś są. Dziwna sprawa, no ale to nie jest moja wina, wina serwerów pewnie gry, nie mam pojęcia. Tak jak już mówiłem, jest to ostatni run w Don't Starve, jeżeli się wywalimy, to koniec. No i co, podejście w tym runie wygląda tak, że staramy się nie walczyć tam, gdzie możemy się wywalić. Póki co nasz postęp wygląda tak, że zdobyliśmy sobie złoto na Science Machine. Teraz szukamy biomu takiego ze złotymi kamieniami, na którym będziemy mogli dozbierać kamieni na... Nie na... O, tutaj mamy bawoły. Dokładnie tak. To jest kolejna rzecz, którą szukaliśmy, jeżeli chcemy się po tej stronie osiedlić mapy, bo poprzednie bawoły, które są, to są właśnie tutaj i troszeczkę za daleko by było do nich biegać. Z tego co widzę, to tutaj nie ma ich za dużo, na pewno są trzy, ale nam wcale więcej nie jest potrzebnych. Widzę też, że tutaj świnki biegają, świnki są całkiem w porządku dla nas, więc co? Pobiegniemy sobie jeszcze tutaj w dół, żeby poszukać jakiegoś biomu z kamieniami. Widzę, że tych świnek jest tutaj dosyć sporo. Niestety nie widzę tutaj pająków, ale z tego co mi się wydaje, to one na tym właśnie takim ciemnym biomie zawsze są. Zawsze jest ich dosyć sporo, więc wystarczy się pewnie brzegiem przebiegnę i zaraz ich się tutaj, zaraz się nam jakieś pojawią. No dokładnie tak, mamy tutaj pierwsze, drugie gniazdo i jeszcze trzecie obok, więc jeszcze czwarte i tam pewnie jeszcze piąte, więc spoko. To nam na pewno wystarczy. Więc tutaj jest takie dosyć dobre miejsce na to, żebyśmy sobie ogarnęli bazę. Widzę, że tutaj jest kolejne gniazdo, kolejne bawoły. Ogarniemy sobie ten kamień do skopania, bo tutaj jest kamień ze złotem. Niestety wydropiło nam tylko jedno złoto. Będziemy musieli poszukać jeszcze troszeczkę tych kamieni niestety, bo potrzebujemy ich, znaczy złota potrzebujemy całe 5, a mamy tylko 2. Ale no na razie na Science Machine nam wystarczy, nie będziemy sobie nic więcej craftowali. I teraz tak, z której strony chcemy się osiedlić? Ja myślałem tak najbardziej nad realnym miejscem naszej bazy, to by było tak centralnie po drugiej stronie tej wioski świnek. Więc pobiegniemy sobie tą ścieżką i sobie tam raczej ogarniemy takie pierwsze nasze obozowisko, czyli zrobimy sobie ognisko, Science Machine. Niestety nie mam wystarczająco drewna, więc fajnie było sobie tutaj pościnać jakieś duże drzewo. Mam nadzieję, że to jest właśnie duże drzewo. Pościnamy sobie te duże drzewa, znaczy no duże drzewa. O kurde, drzewiec nam się zrespił. Powalona akcja ogólnie, bo I co, on będzie nas gonił, czy odpuści sobie nas? Totalnie go już nie słyszę. Zawsze myślałem, że drzewiec się respi, jeżeli wytniemy dużą ilość lasu. A on się tutaj nam zrespił w momencie, w którym ścięliśmy jedno z pierwszych drzew. Już myślałem, że kolejny drzewiec do nas idzie, ale to tylko drzewo zwiędło. Spoko, mamy już wystarczająco raczej tego drzewa, powinno nam wystarczyć. Trzymam kciuki, że ten drzewiec mnie nie będzie gonił przez cały czas, tylko że on tam sobie zostanie i jak ja sobie ogarnę zbrojkę, to po prostu da mi szansę, żebym go dojechał. Zresztą zobaczymy, jak to pójdzie, bo nie mam pojęcia, jak ten drzewiec atakuje, ale jak będę miał zbrojkę, to jestem w stanie pójść, spróbować z nim zawalczyć. Tutaj obok tej naszej bazy, jeżeli tutaj sobie ogarniemy to ognisko, fajnie, bo będziemy mieli blisko po pierwsze domek świnek, a po drugie pająki. Więc chillera totalna. Troszeczkę za szybko postawiłem sobie to ognisko, bo nie będę miał... Znaczy, no ogień się skończy, a jest dzień. Więc to jest taki lekki mój błąd. No ale nie ma co się przejmować, zawsze mogłoby być gorzej. No i co? Pierwszą rzeczą, którą sobie skraftujemy, to pewnie jest oczywiście... Kurde, nie tutaj. Pierwszą rzeczą, którą sobie skraftujemy, jest plecak, żebyśmy mogli więcej rzeczy chować. Jeśli chodzi o włócznie, to mamy tutaj dalej wystarczająco. Na zbrojkę niestety pewnie brakuje nam drewna, dokładnie tak, i to nawet dosyć sporo, bo 4, więc może... Kurde, no dobra, chodźmy sobie ścinać na hardcora. Tutaj nie widzę dużych drzew, nie wiem, czy to jest duże drzewo. O kurde, podniosłem sobie marchewki zamiast ściąć drzewo. Możemy sobie spróbować. Okej, to jest dokładnie duże drzewo, więc to obok też będzie duże, więc chillera totalna. Gituwa, tamto na dole też, ale ja już nie jestem pewien, czy ja chcę je ścinać. Na pewno chcemy sobie zaraz ściąć to drzewo, z którego dropią nam patyki, bo potrzebujemy sobie skraftować łopatę, żebyśmy mogli sobie tutaj poprzynosić takie krzaki oraz powykopywać tutaj te korzenie. Ok, jeśli chodzi o patyki, to myślę, że będziemy sobie sadzili las z tych drzew. Zaczniemy sobie go sadzić gdzieś tutaj. Dokładnie tak. Tutaj mam nadzieję, że będę miał jak pomiędzy tym przebiegać. Zobaczymy zresztą, jak to wszystko pójdzie. Widzę, że już się wieczór robi, no mam jeszcze troszeczkę czasu. Za ten czas może skraftuję sobie tą zbrojkę. Muszę sobie zrobić dwa sznurki, no i oczywiście już możemy sobie tą zbrojkę skraftować. Niby mógłbym pójść, spróbować zawalczyć z naszym przeciwnikiem, czyli z drzewcem, ale jakoś nie mam do tego popędu. Mam wrażenie, że tam dostanę w pierdziel, a ja nie chcę dostać w pierdzielu, więc spoko chillera. Tutaj póki co sobie posiedzimy. Zróbmy sobie pochodnie na wszelki wypadek, jakbyśmy musieli od tych pająków jakoś szybko wracać, no bo chciałbym się do nich przejść i tu troszeczkę ich tutaj powyjaśniać. Może nam pajęczyna wydropi. Liczę na to bardzo, ale widzę, że No niestety średnio. Mamy Spider Glada. O, czy idzie kolejny pająk? Co? Co tu się stało? Czy to jest drugopoziomowy? Nie, no dziwne. Z tego co pamiętam, to zawsze były 3 pająki, a nam wyszły 4. No ale mniejsza, nie wnikam. Monster Meata nam na razie nie starczy, żeby nakarmić świnkę. Więc nie ma co jej tego dawać. A jak zrobimy sobie skrzynkę, to będziemy sobie te Spider Glady tam zbierać. Na moment, w którym będziemy je potrzebowali jakoś bardzo, czyli jak będziemy mieli mało zdrowia czy coś. Bo teraz to nie ma co ich używać. Kurde, zebrałem kwiatki całkowicie niepotrzebnie. To sobie zbierzemy, tutaj mamy kolejny korzeń. I może zdążymy sobie jeszcze ściąć takie drzewo duże. Spróbujmy. Już się robi wieczór, ale mam wrażenie, że uda nam się. Dobra, udało nam się, no i fajnie. Jeszcze weźmiemy sobie łopatę. Nie no, dużo tego czasu nam zostało. Nawet lekki zapas. Mamy wystarczająco na skrzynkę, więc sobie też ogarniemy tutaj skrzynkę, nawet o dwa za dużo. Więc co, wrzucimy sobie dwa drewna tutaj i zaczniemy sobie craftować deski. I teraz sobie w strukturach skraftujemy skrzynki. One na bank się nam przydadzą do czegoś, więc spoko, mamy skrzynkę. I co, w tej skrzynce sobie na pewno zostawimy spider glady, zostawimy sobie nitro, zostawimy sobie zęby. Futro sobie zostawimy, bo ono nam chyba nie jest do niczego potrzebne póki co. Tutaj pewnie nam do czegoś jest potrzebne to futro. Dokładnie tak, tutaj potrzebujemy aż 8 na ten Buffalo Hat. Możemy sobie ten Buffalo Hat tutaj odłożyć, bo on może mieć jakieś funkcje, o których nie mam pojęcia. Jeżeli robi się z rogu, bo z tego co orientuję się, jeżeli się wróg zawyje tak jakby, to bawoły za nami będą biegły. Bez pewności, że tak jest, ale tak mi się wydaje przynajmniej. Kupy sobie też odłożymy, bo one nam nie są póki co potrzebne do niczego. Szyszki sobie weźmiemy, żeby sobie odsadzić, to sobie tutaj zostawimy, to na pewno nam się przyda, to się nam na pewno nie przyda. Póki co i to. A reszta itemów na pewno będzie przydatna. Więc co, odsadzimy sobie tutaj dalej ten las. Przejdziemy się do pająków, tutaj na dole, mam nadzieję, że są jakieś blisko. Jeżeli nie ma blisko, to nie będziemy do nich szli, nie ma po co. A tutaj są jeszcze w ogóle jedne pająki, to może dlatego przyszły kolejne. To by wiele wyjaśniało. Z tego co... A dobra, tutaj mamy tę włócznię. Okej, są kolejne. Potrzebujemy 5 mięsa po to, żebyśmy mogli zamienić świnkę w tą taką lepszą i żebyśmy sobie mogli skraftować habata.
Ale to spoko, spoko, mamy troszeczkę czasu. Dobra, mamy wystarczająco na hambata i jedna pajęczyna nam wydropiła, fajnie. Dwie pajęczyny mamy, czyli mamy już na siatkę na robaki, dosyć fajnie. Ale myślę, że bardziej póki co będzie mi zależało na tym, żeby skraftować namiot, niż żeby skraftować siatkę na robaki. Dobra, teraz trzeba znaleźć tą świnkę, nakarmić ją tym mięsem i po prostu pokonać. Kurde, troszkę to skomplikowane jest. Ale jak wiem, co z nimi... O, nawet czterech nam się zamieniła. Okej. Dziwne. Będę mógł odkryć, jeżeli mnie zaatakuje, znaczy uderzy mnie, ile on bije. Dobra, zabrał nam 8 HP-ków. Przy rezyście 80% to by się okazało, że te 8 HP-ków to jest tylko 20%, więc wystarczy, że pomnożę to razy 5, czyli 40 HP-ków nam zadaje. A z tego, co się orientuję, to wcześniej miałem 35 czy coś takiego i mnie zabił na hita. To musiałem mieć strasznego pecha wtedy. <laughs> Boże. Albo miałem 39, albo miałem 40 i mnie zabił. Nie wiem, dziwne to było. No bo teraz na pewno dostałem 8, czyli wychodzi na to, że on bije 40. To jestem ciekaw, ile wtedy miałem, co mnie zabił. Jak... Dobra, i co? Możemy sobie skraftować Hambata? Hambata dopiero możemy sobie skraftować w Alchemy Engine, niestety. Troszeczkę się zdziwiłem, no ale trudno. Wiecie co? Skraftujemy sobie o nie, łopatę mamy. Podpalimy sobie tutaj las i to mięso damy sobie do suszenia, bo to jest chyba najlepsza rzecz, jaką możemy z nim zrobić teraz tutaj. Chciałbym... Okej, dobra, w sumie tutaj mogę sobie to wszystko podpalić, bo to tak sobie obok siebie nie jest i nic nie podpali, więc spoko, mogę sobie to na chillku podpalić i nie podpali się nic więcej. Tutaj już właśnie obok tego jest dosyć więcej rzeczy, więc no średnio mi się chce to podpalać, więc to już sobie odpuścimy może, chyba że znajdziemy zaraz miejsce, w którym możemy dosyć fajnie sobie te drzewa podpalić. Czy tutaj wokół tego lasu coś jest? No nie wiem, tutaj się za dużo tych drzew podpali niestety, więc nie ma co. Jestem ciekaw, co się stało z tym drzewcem. Czy on się z powrotem w drzewo zamienił, czy on gdzieś tutaj biega? Póki co go nie widzę. Okej. Idzie sobie. Myślicie, że ile taki drzewiec zada nam obrażeń? To on ma ogólnie 3000 zdrowia.
Okej. Walka z nim nie jest wcale jakaś ciężka, aczkolwiek obawiam się, że dostanę obrażenia, więc na razie sobie go odpuszczę. Zobaczymy, czy jego zdrowie się uleczy. Ma 2864 zdrowia i jak wrócę, to zobaczymy, czy on się uleczył, czy dalej ma tyle samo zdrowia. Bo tego jestem na pewno ciekaw. Jeśli chodzi o drzewa, to tutaj nam się powinny wypalić, więc będziemy mogli sobie ściąć. Troszeczkę charcoala sobie zdobędziemy, będziemy mogli sobie skraftować możliwe, że suszarki, dwie przynajmniej, na te dwa mięsa, które mamy. Oczywiście nie będziemy sobie z tych suszarek tego mięsa póki co ściągać, ono tam będzie sobie wisieć, żebyśmy mieli co jeść w zimę, bo ono się nie powinno tam nam zużyć, tylko powinno się tam tak osuszyć, ok. To chyba było suche drzewo, a nie spalone. Być może. Więc okej. Dobra, i teraz co ja potrzebuję, żeby skraftować tą suszarkę? Na pewno potrzebuję rope'ów, prawdopodobnie trzech. Więc zrobię sobie dokładnie ich 6, żeby były na dwie. I w zakładce food to było ok, dobra, no i mam wszystko. Nawet na dwie nam starczy, tylko gdzie ja chciałbym sobie tą linię suszarek postawić? Może gdzieś tutaj. Więc mamy pierwszą i skraftujemy sobie też obok zaraz następną. I powiesimy sobie tutaj to mięso ze świnki, które miało być na hambata, ale no niestety nie tym razem. O kurde, to ten drzewiec mnie tu będzie chyba ścigał przez cały czas, niestety. Więc trudno. Z tego co pamiętam, to w tej grze wszystko chce ze wszystkim walczyć. Tak przynajmniej ziomuś mówi na poradniku. Więc spróbujmy uciec z tym drzewcem do wioski świnek. Myślę, że to jest totalnie 500 IQ pomysł. Tylko pytanie, czy on przejdzie do nas na ten biom. Normalnie idzie za nami. Więc niech sobie idzie i fajnie by było go zabrać na biomy, gdzie są świnki, żeby te świnki z nim powalczyły. Ich tam jest dosyć sporo, z tego co pamiętam. 1, 2, 3, 4, 4 chatki. Zobaczymy, jak im to pójdzie. Nie no, no muszą sobie poradzić na spokojnie. Gorzej jak on ma taki zasięg, że ja nie będę widział, kiedy on chce mnie zaatakować, jak będzie noc. No to muszę chyba uważać. I gdzie on jest, ten drzewiec? Okej, idzie sobie za nami. No i fajnie. Tak naprawdę, jeśli chciałbym obliczyć, ile potrzebuję mu zadać hitów, to biję mu dwa... O, tam mermy jakieś idą, ale dobra, one nam nie są potrzebne do... Znaczy, no, mogłyby być nam potrzebne, ale jak już idę do świnek, no to... O, on nam w ogóle świnki pozabija możliwe. To będę miał przy okazji jedzenie. Fajnie, fajnie. Zresztą zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. To mogę sobie Spider Glada użyć, żeby mieć full HP.
I co, świnki dopiero wyjdą w dzień. Więc będziemy musieli się chwilkę tutaj pokręcić. Z tego co widzę, to on się nie leczy. Ale żeby zabić go, bym potrzebował mu zadać chyba ze 100 hitów. Żeby zadać, znaczy no nie całe 100 hitów. No ale na pewno bardzo dużo, więc zobaczymy, jak sobie świnki z nim poradzą. Ale to dopiero w dzień niestety. Pobiegajmy sobie tutaj, poczekajmy. Pokręćmy się może z nim. O nie. <laughs> Jednak jedynką się nie zużywa jedzenia, tylko się używa pierwszy itemek. A ja nacisnąłem tą jedynkę, ale znaczy pochodni. A pochodnia mi się wtedy użyła, bo miałem ją na pierwszym itemku. Okej. Dobra, to wyjaśniam. W ogóle sobie zrobiłem dwie pochodnie, pewnie byłem zestresowany i całkowicie o tym zapomniałem. Zobaczymy, czy zaraz się robi dzień. Mam nadzieję, że ten drzewiec mnie nie dopadnie przez ten czas. Ja sobie póki co pobiegam tutaj jagody pozbieram, żeby mieć żarcie, bo nie mam go za dużo. Czy te świnki będą biły się z tym drzewcem? No mi się wydaje, że one powinny się z nim bić. Tym bardziej, że ten drzewiec jest jakiś pogubiony i on nas cały czas goni. Nie wiem, z której strony... Aha, dobra, widzę go, biegnie tam. Nie wiem, z której strony mogę się właśnie go spodziewać, teraz to już wiem. Niech sobie tam biega. No i spróbujemy go tutaj do walki podburzyć ze świnkami. O, lag. Mam nadzieję, że przez tego laga zaraz mnie taki drzewiec nie zabije. Że nie wiem, wejdę przez przypadek w niego czy coś. Póki co nie słyszę go. Aczkolwiek wiem, jak łatwo mogę te świnki zachęcić do walki. Dobra, biją się. No i superancko. Zobaczymy, jak szybko taki drzewiec padnie, czy nie padnie. No nie wiem, ja tam bardzo wierzę w te świnki. Zadały mu już tyle prawie HP co ja. I spoko, oni mają zajęcie, niech się tutaj bawią. Ja sobie pójdę gdzieś daleko. Te świnki się na następny dzień pewnie zrespią, więc chillera totalna i utopia. Nie ma co się o nie martwić. Ja raczej będę starał się wracać do naszej bazy. Ja tylko sobie tutaj drzewo zetnę, żeby mieć w czym w ognisku palić, bo chcę sobie te jagody usmażyć, bo mam dosyć mało życia. Zaraz się to sam przejdziemy i zobaczyć, czy pozabijał jakieś świnki, bo jak pozabijał, to pozbieramy skórę z nich. Na plecach będziemy mieli czy coś. Okej. Jakim tam idzie? No niedobrze. Z tego co widzę, to dwie świnki przepadły. Podejdę sobie od tyłu. I co? On sobie tutaj będzie póki co biegał. Nie ma żadnego zagrożenia. Mamy 3 mięsa, więc to też jest dosyć fajne. Dwie skóry. Co z tym mięsem będziemy chcieli sobie zrobić? Możemy je przepalić, ono da nam dokładnie 75 głodu oraz pewnie jakieś inne punkty, co jest dosyć spoczko. Tylko pytanie, czy my chcemy na pewno...
Zużyć je do zjeść, a nie zostawić na tych suszarkach, żeby nam na zimę się zbierało. Kurde, no to jest dobre pytanie. Jeżeli chodzi o jedzenie, to czego nam brakuje? Brakuje nam lin. Liny możemy sobie na spokojnie teraz skraftować, więc możemy sobie na pewno jeszcze jedną suszarkę zrobić. Z większą ilością może być problem, ponieważ na większą ilość pewnie nam zacznie brakować jakichś rzeczy. No już widzę, że nam będzie brakować patyków i charcoala. Jak patyki możemy tutaj zdobyć u góry zaraz, to akurat na charcoala będziemy potrzebowali troszeczkę więcej rzeczy. No ale nic, spróbujmy. Tutaj mamy pierwsze patyki, więc sobie pozbierajmy. Tutaj są chyba te drzewa, które już posadziłem i one urosły, ale one są średnio duże, więc nie ma co ich tutaj podnosić. Dosyć fajnie nam idzie ten run, jakoś się nie wywalam. Nie wiem, dlaczego za każdym razem się wcześniej wywalałem, chociaż teraz jest dopiero szósty dzień, więc nie powinienem tak mówić, że idzie nam super. Powinienem się cieszyć, że idzie nam dobrze, ale zawsze mogłoby być lepiej. Mam aż 22 jagody, strasznie dużo. I co, potrzebujemy tego charcoala. Jak chcemy go zdobyć, pewnie chcemy sobie podpalić tutaj kawałek lasu. Myślę, że tutaj będzie idealny fragment, tak na mapie przynajmniej widać, że jak sobie tutaj podpalimy, to sobie wytniemy. Kwiatki sobie pozbieramy. I jak to sobie podpalimy, to to się tak... O kurde, mały drzewiec się nam zrespił. Czemu tych drzewców się tutaj tyle respi? Powaliło ich. Dobra, to sobie podpalimy. To sobie podpalimy. Myślicie, że takiego drzewca możemy sobie normalnie na chillku podpalić, czy nie? To będzie przypałowe. Okej, nie mogę podpalić go. <laughs> Dobrze wiedzieć. To sobie odłożymy, bo zaraz nam się zacznie kończyć następna, tego nie chcemy. Tamte niech się nam palą, później sobie pozbieramy. Na pewno potrzebujemy o wiele więcej trawy, więc może sobie gdzieś pójdę pozbierać tą trawę. Tego drzewca... O, stracił trochę HP od ciepła. Zignorujemy póki co, bo nie chcemy mieć z nim żadnego kontaktu. Mamy jedną pochodnię, akurat nam na noc wystarczy. Mamy trochę mało jedzenia niestety. Więc chyba jednak będziemy musieli rozbić sobie obóz. Ale to może gdzieś tutaj. Żebyśmy zdążyli, wiecie, przepalić sobie jedzonko i pójść gdzieś dalej. Ten drzewiec raczej nie powinien do nas tutaj dojść. Dziwne jest to, bo drugiego drzewca już spotykam, a przez cały czas nie spotykam ich prawie wcale. No nie wiem, ten mały na pewno jest słabszy i tego tamte świnki by w 3 dni zabiły. Z tamtym dużym pewnie troszeczkę dłużej im zajmie. Tego to mógłbym w sumie samemu zabić. Ale szkoda mi życia, bo pewnie trochę stracę. Jak tutaj podejdzie, to mogę spróbować w sumie z nim zawalczyć. Ile dokładnie potrzebuję na jeszcze dwie suszarki? Zaraz to sobie zobaczymy. Mam nadzieję, że to mięso nie może się przesuszyć tak jakby, bo to była gigalipa. Sprawdźmy, ile odcinek się nagrywa. 21 minut, też mi się tak wydawało, że jest już dosyć sporo. O, słyszę, że ktoś do mnie idzie. Więc co, podejdźmy sobie do niego, niech mnie uderzy.
Z tego co widzę, to mogę mu zadawać 3 hity i uciekać. Okej. To tarna Chillera. On troszeczkę groźnie brzmi, jak go słychać. O, już myślałem, że teraz mnie uderzy. Chyba ma bardzo mały zasięg. Jakbym miał stawiać. Bo jeszcze ani razu nie udało mi się, znaczy jemu nie udało się mnie trafić. Pomimo tego, że mam wrażenie, że jestem bardzo blisko. Na pewno mniejszy niż pająki. Zresztą zobaczymy zaraz. Znaczy, no nie zobaczymy, czy rzeczywiście mniejszy zasięg, ale na pewno zobaczymy, co z niego dropi. Już mu prawie połowę HP-ków zbiliśmy. Raz, dwa, trzy. Ucieczka. Zbagował się troszkę niestety. Raz, dwa. Dobra, on nam bije po 6 HP-ków. Możemy go tangować. Dobra, może nie będziemy go tangować. Damy mu... Taki drzewiec to naprawdę jest bardzo, bardzo słaby boss. Wiadomo, że to jest chyba ta najsłabsza odmiana drzewca i że są o wiele gorsze. Na przykład tamten, z którym wcześniej się biliśmy. Aczkolwiek jeżeli miałbym lepszą broń, to powinno też mi iść o wiele łatwiej, bo to jest różnica, jak mam broń, która bije 34, a broń, która bije o wiele więcej. Dosyć dużo żywego drzewa dostaliśmy i Monster Meata. A nie wiem, czy powinienem się z tego cieszyć. Czy chcemy iść pozbierać trawę? Na pewno, ale tej trawy dużo jest dopiero tam, więc może teraz się tam nie wybierajmy. Poczekajmy sobie tutaj. I zróbmy sobie te suszarki, dokończmy. Na pewno fajnie by było sprawdzić, czego nam dokładnie brakuje na nie. Aha, no trawy nam dokładnie brakuje. Tutaj nie ma jej za dużo, co nie? Tam jest troszeczkę sawanny, ale tak to nie ma. Potrzebne nam by było około 18, czyli brakuje nam 13 trawy. Jakbym miał na mapie poszukać, nie wiem, może ta w wiosce świnek się już zrespiła, fajnie by było pójść zobaczyć. Słyszę pająki, ale nie mam jak z nimi się bić w noc. Ale to już w następnym odcinku, więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się już w następnym odcinku ostatniego rana w Don't Starve. Siemano.